Siemka moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Będziemy robili unboxing mikrofonu Audio Technica A T dwadzieścia dwadzieścia U S B. Wcześniej z wami rozmawiałem, że miałem kupić X L R. No ale moi drodzy, postanowiłem kupić wersję tego mikrofonu U S B z tego powodu, że on, można go prosto do komputera używać, a w przyszłości jak naprawdę będę chciał deskę rozdzielczą kupić. Jego można też podłączyć z tego, co czytałem, do deski rozdzielczej. Także no, na razie chciałem od razu kupić ten X L R, ale no za drogo to impreza wyszła. Prawie dwieście dolarów z taką słabą deską. No a jak już będę kupywać deskę rozdzielczą, to lepiej kupić lepszą. A lepsza deska kosztuje sama dwie stówy prawie. Także moi drodzy, kupiliśmy to. No kupiliśmy, ja kupiłem, no ale... Okej, otwieramy pudełeczko. Położę go na ziemi tutaj, żeby nie zrzucić. Dostajemy papierów dużo. Normalnie papierów przeważnie nie czytam, ale w głosie nie jestem tam żadnym inżynierem, także może szybko przez tą książeczkę przejdę sobie. Ale przejdźmy do gwiazdy tej. O, jest, wiecie co, jest o wiele mniejszy niż myślałem. Zdawał mi się ten mikrofon, że będzie gdzieś taki. Jest krótszy, mniejszy, a to nie jest zła rzecz, ponieważ nie będzie zasłaniał tyle e, mikrofonu, tego mikrofonu, monitora dla mnie w czasie grania. W środku widać kuleczka, jest ten mikrofon. Tutaj. Bardzo ładne wykończenie jest. No, okej. Przepraszam, nie jest aż takie ładne wykończenie. Wykończenie, prawdziwe, prawdę mówiąc, to jest takie dziwne. Dużo jakby farby od odprysków było. Ale po całym mikrofonie to jest zrobione, także może to jest specjalnie tak zrobione. Może to jest taki design zrobiony, specjalnie tak rzucone po mikrofonie, jakby pędzlem ktoś tak machnął. Poza tym jest wykończenie dosyć ładne. Tutaj jest jedna mała imperfekcja. Nawet pewnie nie zobaczycie. <clears throat> Wiem, większość ludzi tego w życiu nie zauważy. Ja niestety, moi drodzy, takie małe szczegóły często zauważam. Ale konstrukcja jest solidna, fajna. Dosyć ciężki jest. I do niego się rozmawia nie tak, tylko się mówi do niego w tę stronę. To jest, się nazywa side address, czyli rozmawiać do niego z boku.
Czyli dobra, ciekawa rzecz, bo mogę sobie go ustawić o tak i on tylko ma nagrywać to, co tutaj jest. Żadnych boków ma nie odbierać tak za bardzo. Czyli dla mnie bardzo ważna rzecz, bo mój komputer jest dosyć głośny, dlatego że mam dużo w nim wiatraków i trzymam go w tym samym pokoju, co nagrywam, bo wiecie, mało, mało miejsca. Także no, się przyda to. Tutaj mamy saszetkę taką, to nie jest skóra, to jest um, sztuczna skóra. Oczywiście kabel U S B, zaczep do tego mikrofonu. Spoko. O. I stojak. A moi drodzy, stojaka tego nie będę używał, bo mam ramię ten nożycowe takie. Także ramię te będę używał. A ten stojak zaraz zobaczymy. Ciekawo wygląda. Hmm, nie jest najgorszej jakości. Moi drodzy, ja sobie go może przerobię na... Bo tutaj e, quarter inch jest ten e, ćwiartka incha śruba. Może przerobię sobie na jedną ósmą incha śruba, śrubę i będę używał go do kamery, bo jest bardzo mały, nie jest taki lekki, no ale dobrze, że nie jest lekki, bo łatwo się nie przewróci. Nóżki z metalu, także może będę mógł używać go do kamery używania. W plecak wrzucić malutki stojak zawsze się przyda, nie? No i tutaj jeszcze ta już rzecz potrzebna jest do mikrofonu. To jest przystawka. Bum. Normalnie się go wkręca tak. Powiem wam, że ok. No i można go na biurku postawić tak, że on będzie stał w ten sposób. Zaraz wam pokażę na tym pudełku.
Można ustawić na biurku w ten sposób i że idzie do twojej twarzy tak jak grasz. Ale ja nie chcę na biurku stawiać, bo biurko wibracje ma. Tutaj nie ma żadnych antywibracji w tym. Także lepiej zawiesić na ramieniu. Zaraz pójdę, zawieszę na ramieniu i um, wrzucę parę zdjęć w ten filmik dla Was. Ok, dzięki za oglądanie, moi drodzy. Życzę Wam bardzo miłego dnia. Na razie.